Wyobraź sobie, że wybrałeś się na targi terrarystyczne. Wokół ciebie jest mnóstwo stanowisk, na których znajduje się jeszcze więcej zwierząt. Są tam różne ptaszniki, różne pytony, różne gekony, egzotyczne owady, no i tak dalej. Nagle jednak twoją uwagę przykuwają pewne małe, za to bardzo kolorowe robaczki podpisane jako ekipa sprzątająca. Są to równonogi. Zauroczony ich wyglądem postanawiasz kupić sobie ich startową kolonię i... No i właśnie tutaj pojawia się kłopot. Co jeszcze powinieneś zakupić, aby naszykować dla nich odpowiedni pojemnik hodowlany oraz które gatunki będą dobre na początek, na które mogą się okazać troszkę większym wyzwaniem? W tym filmie postaram się pokrótce odpowiedzieć na te pytania, zatem zapraszam do oglądania. Na wstępie jeszcze chcę zaznaczyć, że nie uważam siebie za specjalistę w dziedzinie hodowli równonogów, a jedynie za pasjonata hobbystę, który tym oto materiałem pragnie choć trochę wspomóc początkujących hodowców, bazując na swoim doświadczeniu oraz na informacjach od różnych innych hodowców tych oto skorupiaków. Dobrze, a więc przejdźmy do meritum. Co powinno się znajdować w pojemniku hodowlanym dla równonogów? No po pierwsze i najważniejsze, podłoże. Wielu różnych hodowców stosuje rozmaite mieszanki podłoża i co prawda równonogi to nie larwy chrząszczy, więc na przykład wykorzystanie torfu kokosowego ich nie zabije, jednak budzi on mieszane odczucia wśród niektórych hodowców, głównie dlatego, że jest to jedynie wypełniacz, czyli sam w sobie nie stanowi on żadnej wartości odżywczej dla naszych zwierzaków. Dlatego też inni hodowcy starają się korzystać z bardziej naturalnych substratów, składających się na przykład z mieszanki ziemi ogrodowej lub zmielonego próchna drzew liściastych. Osobiście używałem każdego z tych trzech rodzajów podłoży, jednak obecnie będę raczej starał się wykorzystywać jedynie czyste, zmielone próchno jako bazowego substratu, ponieważ wydaje mi się to najbardziej naturalnym i wartościowym składnikiem dla naszych równonogów. Jednak bez względu na to, na które z tych trzech rodzajów podłoży się zdecydujemy, koniecznie musimy pamiętać o tym, aby dodać do nich dużo suchych liści. Mogą to być zarówno liście dębu, buku, klonu lub jakichś innych gatunków drzew, które nie są trujące dla zwierząt. Okazjonalnie do mieszanki można również dorzucić pokruszone skorupki jajek lub kredę pastewną. Po co? Ponieważ drugim bardzo ważnym elementem, który powinien się znaleźć w każdym pojemniku hodowlanym, jest źródło wapnia. Nasze skorupiaki do prawidłowego rozwoju potrzebują stałego dostępu do wapnia, tak samo jak na przykład ślimaki.
Możemy im go dostarczyć na różne sposoby. Jak już mówiłem, możemy na przykład dodać do substratu sproszkowane skorupki jajek, kredę pastewną lub dodając na górną warstwę substratu większe kawałki wapienia czy sepię, która moim zdaniem najlepiej się tutaj sprawdza. Równonogi będą chętnie ją regularnie podgryzać, dzięki czemu ich pancerze zawsze będą w świetnej kondycji. Jednak nie samym wapniem równonóg żyje. Równonogi są destrytusożercami, co znaczy tyle, że odżywiają się martwą materią organiczną. Dlatego, tak jak już mówiłem, najważniejszym źródłem pokarmu będą dla nich suche liście oraz próchno, jednak okazjonalnie możemy im podrzucać różne smakołyki, na przykład kawałki warzyw, owoców, suszone rybki, krewetki, suchy pokarm dla ryb, psów, kotów, martwe owady, czy też nawet wylinki innych naszych podopiecznych, na przykład węży. No ale zaraz, wróćmy jeszcze do liści. Już o nich wspominałem podczas omawiania robienia podłoża, jednak warto dodać również jeszcze kolejną ich warstwę na ten substrat, ponieważ oprócz odżywiania się nimi, równonogi bardzo chętnie korzystają z nich w formie kryjówek. Izopody są naprawdę skrytymi stworzeniami. Większość gatunków nie za bardzo lubi przesiadywać w otwartych, nasłonecznionych przestrzeniach. Dlatego w pojemniku dla nich nie może zabraknąć licznych kryjówek, które znacząco zwiększą ich komfort życia. I oprócz suchych liści świetnym elementem wystroju będą także duże płaskie kamienie, łupiny orzecha czy większe kawałki próchna i kory. I to właśnie pod korą zazwyczaj będzie przesiadywać większość naszej kolonii. Ostatnio testuję również dodawanie większych kawałków gałęzi, które umożliwiają również równonogom wspinaczkę i zwiększają im miejsce życiowe. Ostatnim ważnym elementem naszego pojemnika jest mech. Równonogi, tak samo jak inne skorupiaki, rosną dzięki okresowemu linieniu. W tym czasie poszukują wilgotniejszych stref, które ułatwiają im pozbycie się starego pancerza. W takich miejscach również samica wydaje na świat młode, które spędzają tam początkowe fazy swojego życia. Aby odwzorować takie warunki w naszej hodowli, świetnie właśnie nadaje się mech torfowiec, który pomaga nam utrzymać taką podwyższoną wilgotność w jednym miejscu w pojemniku. Należy pamiętać, że powinien on być stale wilgotny, jednak nie mokry, ponieważ niektóre gatunki równonogów mogą to źle znosić. Na koniec pozostaje jeszcze sprawa samego pojemnika oraz wentylacji. Ja jako docelowych pojemników hodowlanych używam przeważnie 12-litrowych plastikowych pojemników z różnych marketów. Ważne jest, aby pojemniki były dosyć wysokie, ponieważ pozwoli nam to umieścić w nich więcej wystroju oraz ułatwi stworzenie dobrej cyrkulacji powietrza.
Wentylację robię tradycyjnie na przeciwległych ściankach, wycinając większe otwory, na które następnie wtapiam metalową siateczkę lutownicą. Bardzo istotne jest, aby ta siatka miała naprawdę drobne oczka z dwóch powodów. Po pierwsze, aby z pojemnika nic nie uciekło, a uwierzcie mi, izopody są wręcz mistrzami wyszukiwania wszelakich zarysowań i zabrudzeń, które wykorzystują do ucieczek. A po drugie, aby nic do pojemnika nie wlatywało. I mam tutaj na myśli różne drobne muchówki czy ćmy, takie jak ziemiórki, mięsówki lub specyficzne gatunki moli. Wiemy już zatem, jak powinien wyglądać pojemnik dla naszych równonogów, jednak które gatunki będą dobre na rozpoczęcie przygody z tym hobby, no a które mogą nam sprawić pewne trudności? Prawdę mówiąc, odpowiedź na to pytanie nie jest taka prosta do znalezienia. Każdy hodowca ma różne zdanie na temat hodowli danych gatunków równonogów. Przykładowo sam pamiętam, jak gatunek na ten moment oznaczony jako Nesodillo arcangeli, który wtedy był jeszcze znany pod nazwą KUBAris sp. Shiroutsuri, jeszcze parę lat temu był uważany za wymagający, długo rosnący oraz bardzo wolno się rozmnażający. A dzisiaj? Dzisiaj z czystym sumieniem większość hodowców raczej poleciłaby go każdemu początkującemu, ponieważ u wielu osób, w tym również u mnie, rozmnaża się on naprawdę dobrze i bezproblemowo. Podobna historia miała miejsce z rodzajem Merulanella. Jeszcze parę lat temu gatunki z tego rodzaju były uważane za naprawdę bardzo wymagające oraz były bardzo kosztowne, przez co stosunkowo niewielu mogło sobie na nie pozwolić. Dzisiaj osobiście znam osoby, które jako jedne z pierwszych równonogów z sukcesem rozmnożyły właśnie równonogi z tego rodzaju, a ich cena rynkowa w Polsce coraz bardziej maleje. Jaki stąd wniosek? Moim zdaniem zdecydowana większość gatunków z tego hobby nie jest za bardzo problematyczna i nawet osoba dopiero wchodząca w hodowlę tych skorupiaków powinna sobie z nimi poradzić. Jednak ważne, aby przed zakupem każdego nowego gatunku dobrze zaznajomić się z warunkami, jakie on preferuje oraz czy nie wymaga jakichś niekonwencjonalnych warunków w pojemniku. Przykładowo, równonogi Porcelio scaber i Porcelio CF Hoffmannseggi Sevilla należą do tego samego rodzaju. Jednak z moich obserwacji Porcelio CF Hoffmannseggi Sevilla są dużo bardziej wrażliwe na wahania wilgotności, co należy mieć na uwadze podczas ich hodowli.
Szukając dalej w rodzaju Porcellio, możemy natrafić na niezwykle piękny gatunek Porcellio expansus, który jednak wielu, i to nawet bardzo doświadczonym hodowcom, potrafi płatać figle i z dnia na dzień większość naszej kolonii może po prostu umrzeć. Jednak aż tak bardzo kapryśne gatunki jak właśnie Porcellio expansus stanowią na szczęście mniejszość wśród dostępnych gatunków w hobby. Na koniec chciałem wszystkim bardzo podziękować za pozytywne komentarze pod ostatnim materiałem. Tak jak zaznaczyłem na wstępie, mam nadzieję, że również ten film wspomoże osoby, które zainteresowały się tematem równonogów. Jeśli macie pomysły na temat przyszłych materiałów, będę naprawdę wdzięczny za podzielenie się nimi w komentarzach. Do usłyszenia następnym razem.